Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Maciek, a to jest BioShock Infinite, którego otrzymałem w ramach współpracy ze sklepem kinguin.pl. Grę możecie zresztą tam bardzo tanio dostać, także myślę, że warto zobaczyć, jeżeli ktoś ma ochotę. A tymczasem ja chciałem pokazać wam tą grę, dlatego że sam jestem bardzo jej ciekawy. Udało mi się zagrać tylko w pierwszą część tej gry i to dosłownie chwilunie, także totalnie nie znam się na niej. A z tego, co słyszałem, BioShock Infinite dużo się różni od poprzednich części, ale piękno tego świata, ze screenów, z filmików, tak mnie zauroczyło, że stwierdziłem, że koniecznie, koniecznie muszę w to zagrać. Okej. Generalnie grafika prezentuje się bardzo fajnie. Jest tutaj taki wiktoriański klimat, który mnie zawsze, zawsze, zawsze urzekał po prostu. Oczywiście, że weźmiemy poziom średni. Zobaczcie, mnogość kolorów, to jest przepiękne właśnie w BioShocku Infinite. Z tego, co się orientuję, cała akcja gry dzieje się w miejscu, które zwie się Kolumbia, ale zaraz dowiemy się zresztą nieco więcej na ten temat. Okej. I mamy intro.
Are you afraid of God?
No. But I'm afraid of you.
Umysł obiektu będzie podejmować rozpaczliwe próby w celu stworzenia wspomnień, gdy żadne nie istnieją. Bariery w podróży międzyczasowej. 1912, niedaleko brzegów Maine.
Are you going to just sit there?
As compared to what? Standing?
Not standing.
No proszę.
Rowing.
Rowing? Hadn't planned on it.
Płyniemy sobie jakąś łódką. O, dostaliśmy jakieś pudełeczko.
But I do expect you to do all the rowing.
And why is that?
Okej.
It was your idea.
My idea?
I've made it very clear that I don't believe in the
No cóż, ciekawe jestem, co się stanie. Płyniemy łódeczką, na razie nic się ciekawego nie dzieje, wszędzie światło błyszczy, pada deszczyk, mamy jakąś lampę, płynie z nami dwóch ludzi.
How much longer?
O, mam swoje łapki.
But one does not undertake an experiment knowing one has.
Okej, o proszę, zobaczcie, dostaliśmy mały osprzęt w postaci pistoleciku.
But we're never going to get there.
Bardzo mi się podoba ten świat taki
Perhaps you should ask him.
właśnie w stylu wiktoriańskim zorganizowany. Oj, coś mi ścięło. O, dopływamy do jakiegoś miejsca, to wygląda jak port.
Why not?
Row.
He doesn't row.
I zaraz się dowiemy, co się dzieje.
Doesn't.
Aczkolwiek ja jeszcze chciałem tylko włączyć napisy, bo chcę, żebym nie musiał wszystkiego tłumaczyć, więc po prostu... Ustawienia graficzne. Niestandardowe. Wcześniej ustalone. Gdzie to mogę zobaczyć? Audio? Pewnie audio. No, napis dialogów. Okej, zapisujemy zmiany. I wracamy do gry.
Ah, I see what you mean.
Okej. No i dopływamy. W grę gram, jak widzieliście przed chwilą, prawdopodobnie na średnich ustawieniach graficznych.
We've arrived.
Ale myślę, że to powinno wystarczyć. Zobaczcie, nawet na płaszczach tych ludzi widać spadające krople. Wygląda to całkiem, powiem wam, przyzwoicie.
He's not moving.
He will, eventually.
F, okej.
I suppose he does.
Okej. Więc wszedłem na brzeg. Jest jakaś latarnia morska.
Shall we tell him when we'll be returning?
Wygląda to stosunkowo ciekawie.
Would that change anything?
It might give him some comfort.
O. Co, oni odpływają.
That's something we can agree on.
No zaś, no i zostałem sam.
Hey, is somebody meeting me here?
I certainly hope so.
To chyba ja jestem Booker, okej, czyli nazywam się Booker, to ciekawie.
It does seem like a joke strategy.
Generalnie zaraz zobaczymy, co się dzieje właśnie w środku tej latarni morskiej.
There's someone inside.
Gry nie znam, tak jak mówiłem. Na razie zauroczyła mnie jak na razie swoim wyglądem. Bring us the girl and wipe away debts. O Jezus. No cóż, napis nie wygląda za sympatycznie.
Excuse me, it's Booker DeWitt.
Zapukamy.
I guess you're expecting me?
O! Z tego co pamiętam, latarnia była też w Bioshocku pierwszym, ale może mi się tylko wydawać. Użyj basenu. Okej, użyjmy basenu w tej sytuacji. O, widać nas. To my.
Good luck with that, pal.
Okej. No dobra, użyliśmy tego, czyli musimy chyba iść na górę, nie? Zobaczymy w takim razie.
Is anyone here?
No właśnie, jest tu ktokolwiek?
Hello?
Przeszukaj kredens. Zaraz gdzie mogę przeszukać kredens. Leci muzyka, zresztą bardzo ładna. Przeszukamy kredens. Kredens? <laughs> Kredens. Bierzemy wszystko oczywiście. No proszę, monety w poduszce, jakieś osiągnięcie mi się tutaj, widzę, posunęło do przodu. Jaki tu jest bajzel, Boże, co się coś niedobrego stało. Użyj zlewu. O, fajnie, interakcja z przedmiotami jest. Mogę wyłączyć radio? Chyba nie za bardzo. A to? To coś widziałem, jakąś ikonkę. Użyj zlewu, a to nie. Nie chcę używać ciebie zlewie, chcę przeszukać jakiś element tego otoczenia. Z tej strony. Nie, tu jest łóżko. Materac, który też jest przesunięty troszeczkę. Podnieś portfel, no dobra. Aha, czyli na razie mamy taką zabawę znajdźkową troszeczkę, tak? No dobra, użyjemy telefonu w tej sytuacji. Zobaczmy.
Stary telefon. No klimacik ta gra ma, przyznam. Ciekawie się to prezentuje. Niestety głuchy telefon. Nic nie ma tutaj. O proszę, jakaś trasa zaznaczona. Czyli jesteśmy w Ameryce. Jesteśmy w Ameryce. Konkretnie Ameryce Północnej, z tego co widzę. Mamy tutaj Stany Stanów Zjednoczonych odznaczone na mapie. No cóż, idziemy w takim razie do góry. Tylko jeszcze stąd nie mogę czegoś zabrać? No właśnie, no właśnie. Zbierz owsiankę. Tu coś jeszcze mogę wziąć. Wypij kawę, sole. No ciekawe. Zbieram jakieś rzeczy. Jest tu trochę mrocznie, przyznam. Spodziewałem się bardziej kolorowego takiego. Wow! Okej, wygląda to dosyć intrygująco. W związku z czym zanim zacznę rozmawiać z tym człowieczkiem tam, to przeszukam beczkę. Zawsze mi się wydawało, że ta gra to nie jest jakieś...
Shit.
Don't disappoint us. Czy on nie żyje? On chyba nie żyje, nie? Cholera. Dobra, to zbierzmy w takim razie srebrne orły. To jest chyba waluta, która tutaj jest w tej grze. Czy ty żyjesz, przyjacielu? Nie żyjesz, no cholera, nie żyjesz. Okej, zrobiło się nagle cicho, nie mam tej muzyki, wszystko jakoś tak jest dużo mniej przyjazne. No dobra, zobaczymy co na górze, pewnie na górze będzie ta rzecz, której szukamy. To jest latarnia morska, to są dzwony.
Wait a minute, that card.
Okej, czyli musimy zadzwonić. Zadzwoń zwojem. Dwa razy kluczem i dwa razy mieczem. Okej, coś chyba uruchomiłem. What the fuck?
What in the world is...
<laughs> O kurde, ostro. Coś zaczęło brzęczeć i niebo się czerwieni. Przyznam, że stylistycznie ta gra to jest arcydzieło, naprawdę, mi się bardzo podoba. Okej, coś wydaje z siebie dźwięki, nie wiem, czy to odpowiada temu, co ja zrobiłem z dzwonami. O, proszę. Co to za dźwięki? What the fuck? Kurde, nie podobają mi się te dźwięki, naprawdę. Jezus Maria, co tu się dzieje w ogóle? Tam widać jakieś na horyzoncie jakieś elementy, jakiegoś lądu. O proszę. Zaś cholera. O! Wow! Otworzyły nam się drzwi. Idziemy tam. Otworzyły nam się drzwi w latarni morskiej, co prawda...
All right.
O, naprawdę?
Sitting there fancy chair.
To nie wygląda za dobrze, no ale... No ale usiądźmy, no. Zazwyczaj jak się siada na krześle, wokół którego nic nie ma, kończy się tak, że zapinają nam się jakieś pasy, no właśnie. <laughs> I kończymy...
Make yourself ready, Pilgrim.
What the fuck?
The bindings are there as a safeguard.
The hell is going on here?
Jezus Maria, coś nam się otworzyło. Oj, bardzo niedobrze. Czy my się zostaliśmy zamknięci? I czy my...
No, no, God damn it!
Okej, rozpieprzyło nam chyba pistolet, wiecie?
Ascension in the count of 5.
<laughs> Wznoszenie?
No, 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 no.
Czemu ja nie mogę się stąd wydostać, cholera?
No!
Jezus. Czy ja lecę do góry? What the fuck?
Just stay.
Ale genialne! 5000 stóp, 10 000 stóp, 15 000 stóp. Lecimy, kochani. Czy ja tam widzę siebie? Okej, to jestem chyba ja. Wow! Ja pierdzielę. Jaki niesamowity widok, widzicie to? Widzicie to, co ja? Przecież to się w pale nie mieści, patrzcie. Jakiś tam ten szybowiec leci, taki szybowiec, to się nazywa... Nie wiem, jak to się nazywa. Takie na balonie wielkim. <laughs> Zobaczcie, to leci. Steampunkowy świat. To jest przepiękne. Przepiękne, naprawdę. Jakiś tam wielki anioł, zobaczcie, flagi. No i dobra, zaraz chyba wylądujemy, wychodzi na to. Jezu, siadłem na jakimś dziwnym krześle, zapięto mnie. Father Comstock. Nasz przodek. Przodek, prorok. <laughs> Jaki przodek? Dobra, otwieraj się. Bestialska maszyno. Czemu się nie otwierasz, tylko zjeżdżam jeszcze gdzieś na dół? Czyżbym wpadł do jakiejś stacji kontroli lotów? Okej. Zapisane w chmurach. Zjeżdżamy, zjeżdżamy. Why would he send saver? Jezus Maria. Yeah, try finger. And though we... Okej. Let us to... Okej. Wbrew pozorom to piękno świata może zostać użyte przeciwko mnie, bo ten świat jest piękny i tak dalej, ale to może tylko zbudować klimat, który będzie mnie przerażał. Poprzednie Bioshocki były takimi troszeczkę horrorami, z tego co się orientuję. No, krzyczące te kobietki, jakieś dziwne, zmutowane stwory w pierwszej części, którą grałem tylko dosłownie chwilkę. Zdążyły mnie przekonać do tego. Jezus. Jakiś prorok, który prowadzi ludzi do nowego raju. Zaraz zobaczymy. Trafiliśmy do jakiegoś... Co się dzieje? O. Aha, bo to się rozłożyło, rozstąpiło, dobra. Okej. Czy teraz prawdopodobnie nas puści ten pieprzony mechanizm, który nas trzyma? O, proszę, puścił nas, dobra, jesteśmy wolni. Bardzo fajny motyw właśnie jest tutaj z tym pierwszoosobowymi animacjami, jak tam rękami macha ten nasz bohater i tak dalej. Dostań się do miasta, what the fuck? Dostań się do miasta. The seat of the prophet shall sit the throne. O matka. Nie wygląda za dobrze, ale przeszukamy jeszcze okolice. Podnieś srebrnego orła. Trzeba koniecznie zbierać monety. Nie wiem, do czego one mi się przydadzą, ale bardzo chętnie je pozbieram. The Word of the Prophet. Okej, czyli to jest jakieś słowo proroka. Jakaś ich pewnie Biblia czy coś takiego. No, nie wygląda za ciekawie.
Prophet.
Nasienie <laughs> proroka. Przepraszam, że się zaśmiałem. Dobra. Ale to wygląda ładnie. Kozacko, nie? Ja pierdzielę. Centrum powitalne. Aha. Jakaś piękna muzyka leci w tle. The Lamb. Okej.
Co tu jest? Jakiś dziwny ołtarz. Trochę creepy, nie? Kurde. Podnieś srebrnego orła. Kradniemy wszystkie ofiary. Przeszukaj prezent. Srebrny orzeł. Jakieś zabawek tutaj dzieci naniosły. Kurde. No wygląda to ciekawie. Wygląda to bardzo ciekawie. Wciąż. Jestem dalej pod wrażeniem. Pudełko na kapelusz. Niestety nic tu nie było. W futerale też nie. Nie, nie tab, nie tab, przepraszam. Jakieś inwentory, coś. Nie ma czegoś takiego? Nie ma. Ja mówię, ja poznaję jeszcze tą grę. Także spodziewajcie się, że jeszcze przez chwilę będę się tak, czy starał się ogarniać, to będę. W ogóle to jest woda. Nie wygląda za ciekawie, że jest tutaj woda, bo wszystko jest jakby zalane. Muszę znaleźć jakieś wyjście. No to szukamy wyjścia. Czy da się to jakoś sprintować? Da się. Okej. Shiftem się da sprintować, tam już byłem. Wejdziemy na drugą stronę.
Excuse me.
Wow!
Where am I?
Heaven, friend. Or as close as we'll see till Judgment Day.
No, jesteśmy w niebie.
Best keep such questions to myself, unless I want
Witaj, przyjacielu, ale zanim będę się z tobą... Znaczy będę z tobą rozmawiał. And in my womb shall grow the seed of the prophet. Confession. Podnieś srebrnego orła. Zobaczmy. Tutaj nic nie mogę zebrać. To jest jakaś chyba ich Biblia czy coś takiego, bo tutaj wszystko jest rozłożone. I jakaś kobieta. Ta kobieta musi być istotna w ich religii, bo tutaj są też jej posągi i tak dalej, widzicie. Wygląda to dosyć ciekawie. Podnieś woksofon. O! O, jakieś nagranie głosowe.
Love the prophet because he loves the sinner.
Wow.
Love the sinner because he is you.
Okej. Szukamy prezent.
Without the sinner, what need is there for a redeemer?
No.
Without sin,
Okej, gadają to o grzechu i odkupieniu.
what grace has forgiveness?
Wszędzie tutaj są w ogóle kwiaty, zobaczcie. Ta kobieta jest jakimś kultem otoczona, jak Maryja. Mi się to od razu kojarzy z wiarą chrześcijańską. Maryja i Bóg, chociaż nie wiem dlaczego mi się to kojarzy. Nie powinno mi się kojarzyć. Idziemy, to jest jakiś człowiek w białej szacie. Wygląda jak amerykański pastor. <laughs> Tylko ja mam takie dziwne wrażenie, chociaż nie wiem dlaczego jak amerykański pastor, bo oni chyba tak nie wyglądają. Jakoś takie pierwsze skojarzenie moje było takie. Zobaczmy. W takim razie to jest na dole. Wow! No i czy to nie jest imponujące? Kaznodzieja Witting. I każdego roku w te najważniejsze z dni ponownie poświęcamy się naszemu miastu i naszemu prorokowi, bla bla bla. Poświęcamy się przez ofiarę i dziękczynienie. Okej, to jest trochę creepy, przyznam. Czy ja mogę tam przeskoczyć? Znaczy tam idą ludzie. Tam jest kobieta nawet jakaś, zakonnica jakby. Gdzie jest ten cały profet? Tam jest. O! Zobaczcie. Mogę tutaj podejść. To jest kaznodzieja Witting. Wejdź do kręgu. Proszę puśćcie mnie. Tak, to jest z Sodomy. Kolumbia. Czyli to jest Kolumbia? Zresztą oni wszyscy są podobni. Jezus Maria.
I just need passage into the city.
Jezus Maria. Wszyscy są podobni, zobaczcie.
Is through rebirth in the sweet waters of Will you be cleansed?
Jest ponowne narodzenie się w wodach chrzcielnych. Tak, mogę zostać ochrzczony, ale ten koleś wygląda jak psychol, zobaczcie na jego oczy.
Get back on that rocket.
Dobra, chcę przyjąć chrzest.
Hey. I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founder, and the name of our Lord.
Okej, przyznam, że pierwszy raz gram w grę, która ma jakieś takie ostre motywy religijne. Fajnie, że mnie podtopił.
Was Columbia. I don't know, brothers and sisters, but this one doesn't look clean.
Dobra, chyba mnie ochrzczono. Okej, nie wyglądam na czystego. Świetnie, dalej mnie podtapiaj. Dobrze, dokładnie tak, dokładnie o to chodzi. Okej, ta gra jest lekko creepy, muszę przyznać. Muszę przyznać, że jest coś creepy w tym pięknym otoczeniu.
Who's there? Who's there?
Czy my trafiliśmy do jakiegoś pokoju przesłuchań? Jezus Maria.
What do you want?
To jest chyba jakiś koszmar, wiecie? Ale wolę i tak przeszukać, czy czasem czegoś tutaj nie mogę zdobyć.
Told you. I'm not gonna do it. Go away.
No otwieram, no chodź, cwaniaku. Wow. Patrzcie, co tu się dzieje? To jest bombardowane miasto. Na pewno był sen. Zobaczcie. Na szczęście tylko sen. Co się dzieje? Czemu oni nas celują? A, kluczami. <laughs> Skąd wiemy, że to był nowy Eden? Jezus, to jest takie piękne to wszystko. Zobaczcie. Ojciec Waszyngton.
That idiot priest hasn't learned the difference between baptizing a man and drowning one.
Ojciec Jefferson. Ojciec Franklin. <laughs> No zobaczcie, kurde.
I need to find a landmark and figure out where the hell I am.
A co to jest za stworzenie? Jaki ptaszek fajny, koliberek.
To Father key of gold so that Eden might have industry that set her above all other nations.
Znajdź statuę Kolumbii. Ojciec... Okej, to jest jakiś taki kult tych wszystkich prezydentów Stanów Zjednoczonych, tak? Oni są wyróżnieni jako bogowie. Jezus, jakie to jest piękne, to się nie mieści w pale, ludzie. Nie żałuję, że zagrałem w tą grę pod tym właśnie względem, że urywa dupę pod względem wyglądu.
Our prophet fills our lungs with water so they may better love the air.
Okej. Ojciec Comstock, to jest ich prorok. Jakaś wiara oparta na kulcie prezydentów Stanów Zjednoczonych?
He who crossed the Delaware with flaming sword and wings of angels,
Wygląda to dosyć mrocznie.
Paragon of virtue, a rebel against
watch over me.
Okej, wszyscy ci ludzie modlą się i stoją w jednym miejscu. Możemy wyjść z jakiegoś takiego, nie wiem, miejsca kultu.
There is no chance, no luck, only providence.
Amen.
Coś, przepraszam was bardzo, ale coś zaczęło mnie klatkować. Może po prostu jak, o, jak przejdę przez pewien element.
Just 'cause the city flies don't mean it ain't got its fair share of fools. All right. Still got a girl to find.
Okej. Nasz bohater też zobaczył, że coś jest nie tak z tymi ludźmi. Wow! No przecież to jest hiper... Nie, no patrzcie, no come on! Przecież tak wygląda przepięknie. Ta gra wygląda przepięknie. Czy ja gdzieś się zsuwam? Aha, dokuję. Zobaczcie. Te platformy dokują ze sobą teraz. Wow. Nie no, niesamowite. Muszę przyznać, niesamowite. Mój ulubiony park miejski dokuje tutaj między 9 a 11. Jest tam wodospad i inne atrakcje. Aha, czyli to jest w formie takich latających statków, które dokują.
I don't know, Mr. Russell. I've never had an oyster.
<laughs> Mr. Rossignol, you...
Jezus Maria, naprawdę, ta gra jest przepiękna. Patrzcie, na wszystko obraz, znaczy obraz, posąg tego prawdopodobnie proroka
And inconvenient
Good to see you.
głównego.
whalings don't dock on time.
Zjedz hot doga, zjedz popcorn.
Yesterday I had John rubbing elbows all.
Wpierdzieliłbym, no. A czemu to mi ujmuje zdrowia zamiast dodawać? Miało mi to dodawać zdrowia. Cześć przyjacielu, ty chyba sprzedajesz hot dogi. Gra niestety klatkuje, będę musiał zmniejszyć przy nagrywaniu
Good day for the celebration.
Must have foreseen and planned it just this way.
te detale, nie? Okej, przyznam, że to jest niesamowite, kurde no. Zobaczcie tą samą okolicę. Dla samej tej okolicy warto jest zagrać w tą grę, naprawdę. No dobra, ale tymczasem ja już muszę kończyć powoli. Odcinek już powinien dobiec końca, a ja też muszę poustawiać parę jeszcze rzeczy, żeby nam się wygodniej grało i oglądało. Tymczasem cóż, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego fragmentu gry. Zobaczymy się jeszcze, myślę, że w 3 albo 4 kolejnych. Zobaczę jeszcze, jak sobie to zorganizuję. W sensie mam taki plan, żeby seria trwała gdzieś tak do 5 odcinków maksymalnie. Myślę, że to będą jakieś 3-4 odcinki właśnie łącznie. Ale na razie dziękuję wam za oglądanie. Chcę tylko dać wam posmakować tej gry, żebyście mogli sami sobie ją przejść i zaznać tego, czego ja zaznam, myślę, przechodząc ją całą. Okej, także dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Trzymajcie się i na razie.